Witam was, moje liście. Dziękuję za tyle łapek w górę w Minimowie Wirus. Nie spodziewałam się, że ktoś będzie mnie oglądał. Niestety, jak chcę wam coś przekazać, to muszę robić filmiki, co mnie trochę męczy. No niestety życie. Chcę wam złożyć życzenia wielkanocne, więc życzę wam miłych i spędzonych wraz z rodziną świąt wielkanocnych. Okej, dalej co ja chciałam. A ok, chcę wam podziękować za 104 subów, czy ja powinnam zrobić następny specjał? Okej, uwa, czemu ja jako jedyna nie mam zrobionego wielkanocnego specjału? Halo? Zaczynam powoli się was bać. My tu pędzimy jak rower za samochodem. Najzabawniejsze jest to, że mam minutkę. A z magia to potęga, to pewnie za tydzień coś będę kombinowała. Zacznijmy od tego, że pojawi się najpóźniej w środę, hech, wiem, będzie on spóźniony, mam nadzieję, że wybaczycie mi.